No tak, jesteście tak pijani, że jeden z pewnością nie poradziłby sobie nawet.
Mogę ci postawić drinka?
W tym lokalu najlepsze są pewnie mydliny. Z Imleritem to był twój pomysł, czy Ciri?
Ciri.
Tak myślałam. Dobrze, że tam z nią pojechałeś.
Urocze miejsce. Co tu robisz?
Udało mi się ustalić, że Margaritę przetrzymują w oksenfurckim więzieniu. Dotarłam też do człowieka, który z niego uciekł. Niedługo ma się tu zjawić.
A jak poszło z lożą? Ktoś zgodził się nam pomóc?
Obawiam się, że nasze szanse bardzo stopniały. Czasy są niebezpieczne, szczególnie dla czarodziejek. Każda zastanowi się 5 razy, zanim nadstawi za kogoś karku. Ale to nie czas i miejsce na takie dyskusje. Triss powie ci więcej.
Wiesz coś o tym uciekinierze?
Wiem, że nikomu poza nim nie udało się uciec z Deireadh i że szuka go teraz straż z całego miasta.
Skąd pewność, że można mu ufać?
Zaraz się przekonamy. Właśnie wszedł. Abifaria?
A kto pyta? Chcemy porozmawiać.
Zaraza.
Lepiej za nim biegnij.
Jam słyszał, że to Juna.
Ci ludzie to już naprawdę dziczeją.
A ten? Uważaj no trochę.
Cholera, wszedł na drabinę. Chyba czeka mnie spacer po dachach.
Za długo się z nim cackasz, Geralt.
Ratunku!
Nie wrzeszcz, to nic ci się nie stanie.
Myślałem, że byłaś z nim umówiona.
Powiedziałam, że go znalazłam, nie że się z nim umówiłam.
Czego ode mnie chcecie? Zostawcie mnie!
Spokojnie, chcemy tylko porozmawiać.
Ta, a potem sztylet pod żebra i zostawicie mnie w rynsztoku.
Przypatrz nam się. Wyglądamy ci na bandytów?
No nie bardzo.
No właśnie. A poza tym jesteś dla nas o wiele cenniejszy żywy niż martwy.
Czyli nie zrobicie mi krzywdy?
Nie, opowiesz nam o czymś, a potem pójdziesz w swoją stronę.
Jak tak, to niech wam będzie. Ale może wróćmy do Kuternogi. Lepiej tak nie stać na ulicy.
Wino dobrze ci zrobi.
Dzięki. Czego chcecie?
Dostać się do Deireadh.
Idźcie do łowców i powiedzcie, że uprawiacie czary. Od razu was wsadzą.
Musimy to zrobić tak, żeby nikt się nie zorientował. Opowiesz nam, jak uciekłeś i pójdziesz w swoją stronę. Podobno Deireadh jest strzeżona lepiej niż twierdza Vicovaro.
Dobierają strażników spośród łowców czarownic. Same najgorsze męty, cholerni fanatycy. Żebyście wiedzieli, co oni z ludźmi wyczyniali. Codziennie tortury, łamanie kołem. Względny spokój był tylko w święta, jak pili do nieprzytomności.
Wolno im pić na służbie?
Niby nie, ale wiadomo jak jest.
Mówią, że z Deireadh wychodzą tylko trupy.
Tak mówią. Pomyślałem więc, dlaczego by nie spróbować.
Przecież zwłoki się pali.
Zaczęli palić, jak się zorientowali, że taki staruch jak ja im uciekł. Wcześniej wrzucali nieboszczyków do wielkiego dołu. Dół łączy się z kanałem, a kanał wpada do rzeki. A jak już człowiek dostanie się do rzeki, to jest wolny.
Twierdzisz, że udawałeś martwego i nikt się nie zorientował?
Za młodu terminowałem u aptekarza ze Srebrnego Miasta. Znam się trochę na ziołach. W mojej celi rósł senny grzyb, a na spacerniaku znalazłem wilcze jagody. Wystarczyło zrobić zacier i zjeść go na godzinę przed wieczornym obchodem.
Mogło cię to kosztować życie.
Jeśli miałem umrzeć, to na własnych warunkach.
Czyli teoretycznie możemy wejść tą samą drogą, którą ty wyszedłeś.
O ile nie przeszkadza nam towarzystwo rozkładających się zwłok.
I o ile przeciśniecie się przez kraty, po mojej ucieczce zakratowali ujście do rzeki.
Kraty można wysadzić.
Żeby usłyszało nas pół miasta? Mam lepszy pomysł. Oxenfurt zbudowano na elfich ruinach.
A te na pewno w którymś miejscu łączą się z kanałami. Jeśli znajdziemy przejście...
Dostaniemy się do więzienia.
Widzisz? Nie było tak strasznie.
I jeszcze rada na koniec. Zmień lokal. Tu wszyscy wiedzą, kim jesteś.
Dzięki. Cokolwiek zamierzacie, mam nadzieję, że wam się powiedzie.
My też. Bywaj. Co teraz?
To, co nasz przyjaciel mówił o strażnikach, było interesujące.
Że piją na służbie. Zoltan mógłby zadbać, żeby mieli co pić.
Dobra myśl, ja poszukam przejścia do ruin. Spotkajmy się potem na moście oksenfurckim.
Masz ochotę na coś wyjątkowego? Będzie zniżka za to
Umięśnione masz uda, nieznajomy.
Pijmy basiście.
Zoltan?
No?
Margaritę trzymają w Deireadh. Mamy plan, jak ją stamtąd wydostać, ale potrzebujemy twojej pomocy.
Co mam robić?
Załaduj na wóz tyle mahakamskiego, ile zdołasz i jedź do Oxenfurtu. Na sygnał Yennefer podjedziesz pod bramę więzienia i poczęstujesz strażników.
Ech, ciężka sprawa. Wiesz, odkąd w mieście nie ma czarodziejów, łowcy uwzięli się na nieludzi. Krasnolud pałętający się pod bramami więzienia tylko zwróci uwagę.
Racja, nie pomyślałem. W takim razie idę prosto do Yen. Miała znaleźć wejście do ruin pod miastem. Wygląda na to, że Novigrad nie jest już spokojnym miejscem. Co cię tu trzyma?
Chciałem rozkręcić własny interes, ale nic z tego nie wyszło. Zaciągnąłem długi i teraz muszę je pospłacać. Wolałbym zwalić wszystko na wojnę albo podłość ludzką, ale zawiniła moja własna i osobista głupota. Nie chciałbym się nad tym rozwodzić.
Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia.
Mogłem się w komandzie zostać.
Groźny znak cechowy nosisz.
Znalazłaś wejście?
Kilka. Najbliższe jest przez studnię niedaleko stąd. Załatwiłeś pomoc?
Sami sobie poradzimy.
Zaczynamy?
Do dzieła.
Co jeśli strażnicy wiedzą o przejściu przez ruiny i obstawili to wejście?
Nie wiedzą.
Skąd ta pewność?
Hierarchowie Novigradu zadbali o to, żeby zabić pamięć o elfickich korzeniach miasta.
Nie spotkaliśmy się przypadkiem w Loc Muinne?
Nawet jeśli ktoś pamięta, że ruiny istnieją, nikt nie wie, którędy przebiegają. A już na pewno nikomu nie przyszło do głowy, żeby je obstawić.
Obyś miała rację.
No proszę, Wiedźmin.
To tutaj.
Tutaj? Jeszcze niedawno Cembrowina była przywalona kamieniem.
Zgodnie z edyktem Hemmelfarta sprzed kilkunastu lat. Ale znalazłam dwóch silnych i uczynnych przejezdnych, którzy za drobną opłatą zgodzili się usunąć głaz. Trzymaj.
Co to?
Użyj tego, gdy znajdziesz Ritę. To pozwoli mi cię zlokalizować.
Nie idziesz ze mną?
Przedzieranie się przez ruiny i kanały pozostawiam specjaliście.
Jasne. Lepiej przyjść na gotowe. Bez zmoczenia ubrania się nie obejdzie. Mechanizm jest zepsuty. Brakuje jakiegoś elementu. Może uda się go czymś zastąpić.
Psia krew. Pewnie jakiś poszukiwacz elfich skarbów. Może to się nada. To powinno wystarczyć. Ściana nie wygląda na solidną. Ależ tu cuchnie.
Za wieczny ogień!
Z dwóch stron go obejdźcie!
Ty chuju złamany!
Zabił go! Zabiję cię, ty!
Chodź! Masz już dość?
Zaklęcia! Trop! Trop!
Co się dzieje?
Margarita.
Kto tam? Geralt? Mam już omamy.
Wyciągnę cię stąd.
To na nic. Bez klucza nie puści. Naczelnik zawsze nosi je przy sobie. Ma pokój na piętrze.
Zaraz wracam.
Ginio, kurwieńcu! Z dwóch stron go Zabił go! Czarownik! Zdychaj!
Barykady! Łucznicy na dach! Reszta na stanowiska! Masz już dość? Za króla!
Posrałeś się ze strachu! Titus! Chcę go żywego! Żywego! Rozkaz! Zaklęcia!
Co robisz?
Zaraz będzie tu Jen.
Rita, co oni ci zrobili? Jak dorwę tych skurwysynów.
Chętnie pomogę, jeśli dożyję.
Muszę ją stąd zabrać, natychmiast.
Nie przejdę przez portal z wami obojgiem. Musisz sam stąd wyjść.
I tak nie lubię portali. Idźcie już. Zaryglowana. Muszę znaleźć inne wyjście.